Okres zimowy, a zwłaszcza świąteczny, zwiąże się z wzrostami na markecie Steam. To, co możemy zobaczyć teraz, to co już wystartowało, możemy tutaj zobaczyć, że wykres poleciał dużo w górę, jeżeli chodzi o Kałach Redline'a. Kałach Redline od wielu, wielu tak na dobrą sprawę lat stanowi taki wyznacznik marketu, tak? Jest stałym skinem, który schodzi dość często i tak na dobrą sprawę wiele bodźców na niego wpływa, przez wzgląd na co, jeżeli on leci do góry, no to najczęściej market też leci do góry, tak? To jest tylko i wyłącznie taki wyznacznik, tak? To nie jest na zasadzie, że jak kałach leci do góry, to cały rynek idzie za nim, tylko po prostu na podstawie tego kałacha możemy sobie wyznaczyć, w jakiej kondycji, w jakiej sytuacji znajduje się rynek. Jak możemy sobie zobaczyć, w ciągu ostatnich kilku dni ta cena jego poleciała sobie znacznie do góry, bo z 49 zł do, uwaga, 57. Jest to naprawdę dużo, jest to około jakieś 15-17%, coś takiego, także warto to mieć na pewno na uwadze. Trochę lipa z ekwipunkiem, wbij kolejny na Hellcase'a, otwieraj skrzynki oraz ulepszaj swoje skiny i teraz twój ekwipunek będzie jakoś wyglądał. Pamiętaj koniecznie o kodzie fijako, który daje ci darmową kasę, oraz o kodzie fijako 15, który daje ci 15% bonusu do twojego pierwszego depozytu. Mega polecam. Jak możemy zobaczyć, okres świąteczny, tak jak to już mówiłem, zawsze wiązał się z takimi to właśnie wzrostami, tak? Jeżeli patrzymy na wcześniejszy rok, no to tutaj już na pewno, przez wzgląd na to, że wtedy jeszcze wyszła operacja, więc to na pewno dało nam dużego boosta. Aczkolwiek zobaczmy sobie, początek grudnia cena tego kałacha 56 zł, a uwaga, zobaczmy sobie styczeń 80 zł. To jest gigantyczny wzrost, to jest wzrost około 50-60 punktów procentowych, także naprawdę, naprawdę dużo, jeżeli chodzi o takiego zwykłego skina i to oczywiście mniej więcej ciążyło na całym markecie, także zobacz sobie, że prosty rachunek, kupując go tutaj za te 55 zł, sprzedając go za 80, masz naprawdę ładny proficik tylko i wyłącznie na jednym kałachu, tak? A tak praktycznie stało się z całym rynkiem. Możemy sobie zobaczyć, że cofając się wcześniej, zawsze będziemy mieli podobną sytuację. Tutaj również możemy sobie zobaczyć początek grudnia 50 zł, początek stycznia, uwaga, około 60 zł. Zawsze te wzrosty są, co ci mam nadzieję, że już udowodniłem. Tutaj już to zaobserwowałem około 3 grudnia, że ten wykres cały czas leci sobie do góry, aczkolwiek wolałem poczekać, żeby to nie były takie, wiecie, takie wahania jak są tutaj, tak? No bo na początku listopada też niby cena leciała do góry, ale możemy zobaczyć, że coś zatrzymało, a tutaj możemy zobaczyć, że mamy istny wystrzał, tendencję wzrostową, która według mnie jeszcze chwilę się tutaj utrzyma, jeszcze chwilę ona będzie sobie leciała cały czas do góry. Teraz pospolite pytanie, jak można tym zarobić, gdyż wiadomo, że tak na dobrą sprawę to, że ceny rosną, wszystko fajnie, wszystko fajnie, ale fajnie jednak nie być tego świadkiem, tylko po prostu uczestniczyć w tym, za tym idzie, żeby zarobić, tak? Oczywistym jest, że polecą na pewno do góry kolekcje operacyjne, w sensie skiny znajdujące się w tych kolekcjach. Weźmiemy sobie m.in. kolekcję North, czyli kolekcję z operacji Shattered Web, bardzo lubianą, bardzo znaną, z naprawdę drogimi skinami. Tutaj m.in. mamy Gungnira, jak możemy zobaczyć, również mamy tego Digla, który swój istny renesans przechodził w te wakacje, kiedy to ceny wypikowały na około 1200 zł, ale teraz również nie ma tragedii. Możemy zobaczyć, że jeżeli ceny wtedy były 1200 zł, teraz 500 zł, to jest ponad 60% mniejsza cena, to jest jak najbardziej spoko dealem i możemy zobaczyć, że ona również od listopada troszkę leci do góry, bo to jest 450, wystrzeliliśmy nawet na około 800 wystawione teraz na markecie, a schodzą po około 600 zł, także też jest dobra cena, dobry moment, żeby się w niego zaopatrzyć, gdyż on również powinien polecieć w górę. Tutaj oczywiście nie mówię stricte tylko i wyłącznie o tym Diglu, że tylko magicznie ten sam Deagle poleci. Musisz wziąć pod uwagę, że wszystkie te skiny związane z nim mogą polecieć, co za tym idzie. Cała kolekcja Norse myślę, że poleci do góry, tak jak chociażby Havoc, czy chociażby mamy jeszcze kolekcję Ancient, która również myślę, że poleci do góry, ona była akurat przy okazji wcześniejszej operacji, czy operacji Broken Fang. I myślę, że to są dobre momenty. Tutaj chyba Canals również będzie dobrym momentem, gdzie mamy Prince'a, tak, tutaj też mamy Prince'a, on również może się okazać dość dobrą opcją. Także według mnie na pewno skiny pospolite, tak jak Ci pokazywałem, Kałach Redline, AWP Asimov, Co tam jeszcze mamy jakieś starsze skiny, to jakiś Kałach Cartel, M44, nie wiem, Everyday Mirror, coś takiego, takie starsze skiny, które już nie są w tej, których to skrzynki nie są w tej aktywnej puli, ale są naprawdę bardzo lubiane. Bierze się to z tego, że po prostu teraz ludzie mają więcej kasy, tak? Za tym idzie, dostają jakąś kasę, mają trochę wolnego, posiadają przed kompem, chcą sobie pograć, to wiadomo, że chcieliby sobie pograć z fajniejszym skinem. Logiczne, oczywiste, no nie? No i wszystko fajnie, wszystko spoko, tylko teraz trzeba zastanowić, jakie one będą kupowali skiny. Jak nie będą kupowali się jakichś Dragonorów, Medus, Prince'ów i tak dalej, myślę, że będą kupowali bardziej skiny takie, które po prostu są jeszcze jakieś dostępne cenowo, tak? Niektórzy sobie pozwolą, wiadomo, na czerwone skiny, niektóre na różowe, niektóre na fioletowe, a niektórzy na niebieskie, tak? I takie skiny według mnie odegrają dość znaczącą rolę. Co jeszcze warto powiedzieć, to to, że zaobserwowaliśmy na przykładzie tych butterflyów, tak? Mówię oczywiście tutaj o motylkach z tej wcześniejszej skrzynki, czy operacji Breakout. Weźmiemy sobie Blue Steela, bo jego troszeczkę schodzi, więc może coś tam na wykresie ciekawego zobaczymy. Co na pewno warto o nim powiedzieć, to to, że on też taki renesans, taki naprawdę wysokie piki przeżywał właśnie w okresie czerwcowym, kiedy to cena poleciała naprawdę grubo. Zobaczmy sobie, że ze stycznia do czerwca, tak na dobrą sprawę, obecnego roku zobaczyliśmy dwukrotność, tak? Teraz ta cena spadła na około 2000, więc tak nie ma takiego zjazdu na łeb na szyję, ale jest dość duży, tak? Bo z 3000 na 2200, 2300, no to jednak jest dość dużo, ale możemy zobaczyć, że teraz oferty są wystawiane na 2900, 3000, za tym idzie według mnie tutaj tak na dobrą sprawę nie zobaczymy że jakichś turbo wykresów, bo tak jak możemy zobaczyć, jedna sprzedaż dziennie już ustanawia cały ten wykres. Aczkolwiek też możemy się pokusić jakąś małą tendencję wzrostową właśnie z tego listopada, gdzie tutaj chodził po 2200, coś takiego, a teraz sprzedawany możemy sobie zobaczyć 2500, 2700, także też możemy zobaczyć tej tendencję wzrostową, jeżeli chodzi o Butterfly. Czyli pozwolę sobie przypomnieć, na pewno skiny pospolite, na pewno kolekcje no i myślę, że Butterfly również. Co jeszcze? Na pewno skrzynki. Skrzynki na pewno ze względu na to, że one sobie trochę polecą do góry i skrzynki często są dobrą opcją, żeby wpakować w nie kasę i po prostu z nimi po prostu żyć i czekać, co będzie się działo dalej, tak? Tutaj możemy zobaczyć na przykładzie chociażby eSports 2013 Case, czyli skrzynka, którą możemy spotkać w jednej z najmniejszych ilości na markecie Steam. Możemy sobie zobaczyć, że jej cena również mocno spadła z około 200 zł na teraz około 112 zł, także możemy zobaczyć, że znajdujemy się około rok w plecy, że się tak wyrażę, mam nadzieję, że rozumiesz mój skrót myślowy. I teraz możemy zobaczyć, że wybicie się tego dalej będzie naprawdę spoko opcją. Możemy zobaczyć, że ich na markecie jest zaledwie 440, jest to skrzynka z 2013 roku, także zobaczmy sobie, że 8 lat, za niedługo 9 lat, które już mamy ją na markecie i to wygląda naprawdę, naprawdę korzystnie. Jeżeli chciałbyś zastanowić nad inwestycją w skrzynki, polecam Ci mój film, w którym analizowałem, które skrzynki były otwierane w listopadzie, gdyż po prostu na podstawie tego zobaczysz sobie, które są na większym albo na mniejszym hypie teraz i które są częściej też rzadziej otwierane, co oczywiście wpływa na wartości, tak? Według mnie niegłupią opcją mogą być również starsze kapsułki, gdyż warto wiedzieć, że teraz mamy taki moment, kiedy mamy promocję oczywiście na Sztokholm 2021, ale jeżeli sobie patrzymy na starsze kapsułki, to one również mogą teraz tak na dobrą sprawę trochę zanurkować. Po pierwsze przez to, że mamy kolejnego majora, czyli że mieliśmy kolejnego majora, po drugie przez to, że mamy teraz na niego promocję. Możemy zobaczyć, jaki spadek był związany z promocją z 2,70 na około teraz możemy zobaczyć cenę 2,15 i tu mamy przeciwną tendencję, mamy cały czas tendencję spadkową, także myślę, że kupno właśnie tego przedmiotu teraz będzie naprawdę niegłupie. Weźmy pod uwagę, że to jest kapsułka za 2 zł, która już tak na dobrą sprawę ma ile? 3 lata, 2 lata, coś takiego. Także naprawdę ciekawie i według mnie naprawdę to ma rację bytu, żeby w coś takiego się pobawić. Jaka jest 2,20, zobaczmy sobie, że 2,20 mieliśmy tutaj, czyli to jest kwiecień 2020. Także znowu już cofamy rok do tyłu i spokojnie możemy sobie na tym jeszcze trochę wycisnąć, możemy się nastawić również na wakacyjne piki w inwestycji takiej trochę bardziej długoterminowej, czy takiej pół długo, pół krótko, takiej średnioterminowej, że się tak wyrażę.
Także co, no jest teraz naprawdę ciekawy moment, ceny lecą do góry, także na przykład jeżeli jesteś graczem i posiadasz jakieś skiny, którym najzwyczajniej w świecie grasz na co dzień, nie sprzedawaj ich najlepiej teraz, tylko postaraj się po prostu je sprzedać w jakimś okresie świątecznym, a gwarantuję Ci, że może luty, może styczeń też będzie dobrym momentem, żeby właśnie się wtedy wyżyć i wtedy sobie odkupić tego skina. Także jeżeli wytrzymasz miesiąc albo dwa, można tym naprawdę ciekawie zarobić.